Czy Ty też każdego dnia walczysz o ilość lajków pod Twoimi postami? Czy po prostu w pogoni za nimi nie wiesz już co robić, bo masz wrażenie, że co post to jest ich coraz mniej? No to dzisiaj mam dla Ciebie regułę, która pozwoli uwolnić się od lajków. Bo w końcu lajki nie zapłacą Twoich rachunków, nie dadzą Ci na chleb, no dzięki samym lajkom nie przeżyjesz. Więc poznaj zasadę dziewięćdziesiąt dziewięć jeden, która w Twojej świadomości powinna zostać już na stałe. Kiedy ją poznałam, ona niesamowicie wpłynęła na mój biznes i uwolniła mnie od obserwowania tylko i wyłącznie właśnie owych lajków czy też komentarzy. Ona spowodowała, że moje treści nadal są bardzo mocno merytoryczne i wartościowe dla moich odbiorców, ale jednocześnie już nie patrzę, czy te treści wzbudzają aż tak duże zaangażowanie. Zasada dziewięćdziesiąt dziewięć jeden. Dla świata marketingu wprowadził ją Jakob Nielsen. W dwa tysiące szóstym roku, czyli całkiem niedawno, publikował artykuł, który właśnie o tej zasadzie, spojrzyj jeszcze, jak ona się nazywa, partycypacji, nierówności partycypacji wspominał w kontekście uczestnictwa osób w mediach społecznościowych i w internecie. Czego ona dotyczy? Otóż ta zasada po badaniach Nielsena mówi o tym, że na sto procent użytkowników internetu i mediów społecznościowych dziewięćdziesiąt procent osób, aż dziewięćdziesiąt procent osób to są osoby bierne. To są osoby, które tylko przyglądają się innych i być może ty je znasz. Bo to są ci twoi znajomi, którzy gdy spotkają cię na ulicy, to mówią, co u ciebie słychać, bo wiedzą wszystko z mediów społecznościowych, ale ty nie zauważyłaś, żeby zostawili jakikolwiek like albo komentarz pod twoimi postami. Ty ich nie widzisz, a oni dosyć dobrze znają twój świat. To są osoby, które poranny rytuał czytania gazety zamieniły na poranny rytuał scrollowania Facebooka na smartfonie. One mają, pragną informacji o tym, co słychać w życiu innych ludzi, ale nie są na tyle aktywne, żeby zrobić wysiłek i cokolwiek przy tych reakcjach zostawić. Jednak w kontekście naszego biznesu ta grupa jest naprawdę bardzo ważną grupą, więc do niej jeszcze za momencik wrócę. dziewięć procent użytkowników internetu to są osoby, które będą zostawiały komentarze, będą zostawiały lajki, będą nawet Twoje treści udostępniały, ba, same raz na jakiś czas, na miesiąc, na dwa, albo rzadziej popełnią nawet własny post.
Te osoby się angażują już chociaż trochę, natomiast w dalszym ciągu nie wiedzą jeszcze, jak budować swój przekaz w mediach społecznościowych i one się po prostu nie udzielają w tworzeniu własnych treści. Ta grupa też jest istotną grupą, bo ta grupa to są tak naprawdę twoi wyznawcy, to są odbiorcy, dzięki którym ty wiesz, że to, co robisz, ma sens. Spośród nich też się bierze sporo całkiem twoich klientów. I żeby było ciekawiej, ta grupa już zaczyna również budować swoją markę osobistą, bo wystarczy, że przejdziesz z grupy dziewięćdziesiąt procent osób, które są no-name'ami, do osób, które komentują, lajkują i udostępniają treści innych i się okazuje, że zaczyna Twoje nazwisko być kojarzone. I ja mam całkiem sporo odbiorców w moich mediach społecznościowych, których treści nie widzę, ale widzę ich, jak właśnie komentują, udostępniają albo lajkują moje treści. I według Nielsena tylko jeden procent osób to są osoby, które tworzą własne treści. Więc jeśli jesteś wśród tego jednego procenta, to ty kreujesz tak naprawdę to, co czytają wszyscy pozostali. To ty jesteś w tej grupie, która wyznacza trendy. To jesteś w tej grupie, która daje wartość, mam nadzieję, i ta wartość potrafi zmieniać życie innych ludzi. I być może dzisiaj masz koło siebie całkiem sporo osób, które też własne treści tworzą. Tylko być może to jest specyfika środowiska, w którym właśnie przebywasz. Jeśli jednak weźmiemy pod uwagę wszystkich użytkowników mediów społecznościowych, czy też internetu, to w dalszym ciągu tylko około jednego procenta osób będzie tworzyć własne treści. I obiecałam Ci, że wrócę do tej grupy dziewięćdziesięciu procent. Dlaczego? Ponieważ najprawdopodobniej jak Ty tworzysz treści, to wbrew pozorom dużo Twoich klientów właśnie jest w tej grupie dziewięćdziesięcioprocentowej, w tej grupie, której na co dzień nie widzisz, a która Cię bardzo pilnie obserwuje. W związku z tym poznaj swojego, zdefiniuj swojego klienta idealnego, bo ten klient idealny właśnie w tej grupie no-name'ów się znajduje. Kiedy go zdefiniujesz, to będziesz w sposób taki w punkt tworzyć własne treści, własne posty, własne live'y, materiały wideo, które będą kierowane właśnie do grupy dziewięćdziesięciu procent odbiorców. Ja to bardzo dokładnie widzę w moim sklepie, jak często dokonują zakupy osoby, których ja nie znam z imienia i nazwiska, ponieważ nie zostawiły w moim, w moich mediach do tej pory żadnych komentarzy, żadnych lajków, nie udostępniały moich treści, a jednak są to osoby kupujące.
Cóż, mam nadzieję, że zasada dziewięćdziesiąt dziewięć jeden uwolniła także Ciebie i że skupisz się bardziej na tym, żeby tworzyć, tworzyć coraz lepszy content, a nie na tym, żeby ten content zawsze miał po kilkaset lajków. Trzymam za Ciebie kciuki, ale jednocześnie proszę, podnieś łapkę w górę, udostępnij, jeśli możesz, to nagranie, no i zapraszam Cię do obserwowania mojego profilu. Do zobaczenia.